Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Wiecie co? Spływy kajakowe czy tam supem, rzeką są świetne, super zabawa i przygoda, ale jest z nim jeden problem. Jak wrócić do miejsca startu? I ten problem przez dłuższy czas zaprzątał mi głowę i wydaje mi się, że wymyśliłem jego rozwiązanie. Mam pewien pomysł i postaram się go dzisiaj zrealizować. Zaczynamy! Dobra, chyba dotarłem na miejsce, z którego będę startował. Na pewno dotarłem nad rzekę. Widzę tam jakąś łachę piachu, z której można wystartować. Wieje dzisiaj okrutnie i to będę płynął pod wiatr. No, Narew to nie jest taka malutka rzeka. I, ale ciągle się zastanawiam, czy wybrać opcję ciągnięcia supa za sobą, czy założyć po prostu ten plecak z supem na plecy i wracać z nim na plecach, co byłoby bezpieczniejsze, ale mniej wygodne. Na razie napompuję supa i zobaczę tutaj po tej drodze, jak się go ciągnie rowerem, czy on tam mi dalej nie haczy, nie wadzi. No i wtedy zdecyduję, jaką opcję wybrać. Eee, no też jakby, jakbym chciał go ciągnąć, to później to muszę też ten wózek zapakować na niego, jak, na supa, jak będę spływał. A jak będę go chciał wziąć na plecy, no to tego wózka nie muszę brać. Będzie mi lżej. Kurczę, no nie wiem, zaraz, zaraz zobaczymy. Sporty wodne, więc racje przetrwaniowe Seven Oceans, duńskie czy szwedzkie, czy norweskie, nie pamiętam. W każdym razie wkładają to do szalup ratunkowych. Ważność, termin ważności jest pięć lat. dwieście siedemdziesiąt kalorii w jednym takim batoniku, także całkiem sporo jak na taką wagę. No spoko rzecz, niedroga. To będzie epicka przygoda. I ten plecak od supa jest dosyć duży, on sięga mi w tej chwili, jak go niosę, to tak do połowy ud. Mam nadzieję, że nie będzie mi haczyło koło. Chociaż też mam plan awaryjny, wtedy supa w tym plecaku zostawiłbym gdzieś w krzakach, przykrył gałęziami i zajechał po niego samochodem. Rower już przyniesiony. Dobra, czas się pakować na supa. Hopa, i koło zdjęte.
Najważniejsze to przywiązać wszystko tak, aby w razie wywrotki nie utonęło. Rower nie powinien tak szybko utonąć, bo on jest mega lekki i wypełniony powietrzem, ale jak już nabierze wody, to może utonąć oczywiście. Oczywiście smyczka na nogę dla bezpieczeństwa. Słyszałem w radio czy w telewizji, że mają patrolować dzisiaj Narew, bo jest wzmożony ruch motorowodny. Dzisiaj jest Boże Ciało. Procesje, te sprawy. Także trzeba trochę orientować. Dobra, wszystko zaczyna nabierać sensu. No dobra, całość wygląda tak. Całkiem zwięźle to wyszło. I balans jest mniej więcej zachowany. Lewa, prawa. Przypinam się i wypływam. Oczywiście nie wziąłem ręcznika, jak zwykle. Nie wziąłem kurteczki na wiatr. Ej, kurde, to może się udać. Ta kierownica będzie mi przeszkadzała w przedarciu się przez krzaczory. No właśnie. Ciekawe, czy ja tutaj mam grunt. E, spoko, nie jest głęboko. No dawaj rower. No tak w ogóle to ja sobie zaznaczę miejsce na mapie, skąd ja startuję, bo później kurde nie znajdę tych krzaczorów. No tutaj płycizna. Generalnie to ja się nie boję o zamoczenie roweru. Nie jest z cukru. A to nie jest słona woda. Słup jest o dziwo stabilny. Nawet bardzo stabilny. No a tu jeszcze przecież jest mielizna.
No cóż mogę powiedzieć. Spacer pod rowerem. Generalnie to bardzo ciężko się płynie przez ten wiatr. Kurde, spycha mnie do brzegu, kręci mnie. Nie, no chyba lepiej iść. Dobra, wskakuję do wody. Coś czuję, że dzisiejsza przygoda to skończy się jedynie eksperymentem, a nie prawdziwym spływem. Przetestuję to, co wymyśliłem i będę wracał do domu. A z drugiej strony, po co ja się męczę? Pod wiatr, jak mogę zawrócić i płynąć sobie w górę rzeki. Nie wiem, dlaczego o tym wcześniej nie pomyślałem, ale w tą stronę jest całkiem przyjemnie. W dodatku wiem, że będę kawał drogi wracał asfaltem. Ja jestem w okolicy miejscowości Zambski Kościelne, niedaleko Pułtuska, na Narwi. Ona tutaj fajny bardzo bieg ma, bo ma dużo zakoli. Ja miałem nadzieję płynąć w tamtą stronę, w dół rzeki, ale <laughs> sami widzicie, wiatr jest taki, że płynę w górę, nie wiosłując. Yy, bardzo fajna okolica. Tam są fajne dzikie plaże za mną. Dużo piachu i bardzo płytka rzeka. I jest ciepła woda już. Także warto tutaj wpaść. A przede mną dosyć prosty odcinek rzeki. Później tam na mapie widziałem, są jakieś zakola. Tutaj za tym lasem będzie Zambsk. Tutaj to są jeszcze jakieś domki letniskowe poza Zambskiem. Zresztą piękne. Tutaj się urządzić, marzenie. No ja płynę, zjem sobie zaraz tą rację przetrwaniową. Płynę dalej. Zobaczcie, rower się nawet nie moczy. No ja teraz sobie usiądę, postawię sobie tu żarełko i będę wcinał. W opakowaniu od butów tych do wody, od butów wodnych spakowałem sobie żarcie, żeby nie zamokło. Tak wyglądają racje przetrwaniowe Seven Oceans. Po siedemnaście czy osiemnaście złotych na Allegro. Jedna racja to jest dwieście osiemdziesiąt razy dziewięć kalorii. Policzcie sobie. dwieście osiemdziesiąt razy dziewięć. No około dwa i pół tysiąca powiedzmy, czyli cały, na cały dzień. Na cały dzień wiosłowania. Na cały dzień wysiłku fizycznego wystarczy.
Ja mam taką teorię, że ponieważ płynę pod prąd, to ten mój statecznik, statecznik? Ten, który tutaj, no ta płetwa, która jest pod supem, dobrze utrzymuje mój kierunek, no bo cały czas płynę równolegle do brzegu. No i większa fala była i zmoczyła mi spodenki. Straszna rzecz. Sorry, że się oblizuję, ale właśnie opierdzieliłem tą rację przetrwaniową. No ej, no proszę tak nie bujać. <laughs> Straszna fala przyszła. Jestem dokładnie na środku rzeki. Dobra, może by trochę powiosłował. Rower jest dosyć suchy, tam kierownica trochę się moczy czasami, ale nie ma dramatu. Ludzie patrzą, co ten wariat wyprawia. Utopić się chce czy co. A woda jest tak przyjemna, że najchętniej to bym tu przywiózł Jeremiego, żeby sobie popływać. O, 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 ale fala. O kurde, dobrze, że mam worek wodoodporny. Prawie jak na morzu. Dopłynę do najbliższej wsi i przepakowuję się na rower. Ej, w sumie to jest świetna opcja z tym rowerem na supie, bo zawsze możesz płynąć w tą dokładnie stronę, w którą jest łatwiej płynąć. W tym przypadku z wiatrem. Kurde, świetnie to wymyśliłem. Jejku, jak tu płytko. Dokładnie tyle. Tyle jest głębokości. O, tyle. Czyli jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. No nie chce mi się wiosłować, wiatr mnie pcha. Ja naprawdę nic nie muszę robić. Sobie siedzę na supie i jestem popychany wiatrem i falami. Mogę sobie kamerę wyjąć, żeby ponagrywać jakieś ładniejsze ujęcia. O i teraz na przykład zasuwam jak szalony, widać po brzegu.
No nic nie robię, a płynę. Jestem żaglem. Także da się to zrobić z rowerem jak najbardziej, bez żadnego problemu. Tutaj jakie se porobili miejsca do wędkowania. Ławka z palet, ze stoliczkiem i fotel biurowy. No. Chcę dopłynąć do tego kościoła i tam gdzieś lądować. No zobaczcie, ja nic nie robię, a ten słup utrzymuje kurs. Jeszcze popychają mnie te fale. Wiatr i fale. Ja czuję w ogóle takie przyspieszenia, kiedy ta fala dopływa mi do rufy, to czuję, jak ona pcha całego supa. Widać tam za drzewami stary młyn stoi. Opuszczony, nieużywany, ale jest. Czuję się jak Posejdon, jak tak stoję tutaj wśród tych fal, trzymając wiosło w ręku. Wiatr mnie słucha, pcha mnie tam, gdzie chce. O, tutaj jest osiemdziesiąt jeden tabliczka, tam było osiemdziesiąt, czyli tak jakby kilometr dalej. No, to może być słuszna teoria, że są kilometry. Kilometry rzeki. Pojawiły się głazy na rzece. No, gdyby poziom wody był trochę wyższy i bym ich nie widział, jakbym zahaczył tym stabilizatorem, statecznikiem, to taki głaz to lecę na twarz, na rower. No właśnie, kurde. Być może tutaj, gdzie płynę, też są takie kamienie, tylko pod poziomem wody. Miałem płynąć do kościoła, ale tam dzisiaj te procesje, pewnie będzie... O kurde, kamień. <laughs> Pewnie będzie dużo ludzi. A tutaj zauważyłem bardzo fajną wyrwę w trzcinie. Tędy sobie wejdę na górę. I tu zaraz obok biegnie droga, tak zrobię. No dobra, wygrzebałem się z wody. Już jest takie bagno. Tam było super, kamienie, fajne dno. Tutaj zrobiło się nagle głęboko i bagno. No ale trudno, już wyszedłem. Rozpakowuję to, składam rower i jadę.
No i dobra, jestem spakowany. Teraz największy problem to jest zabrać tego potwora na plecy. Przypuszczam, że to jest około szesnaście kilo. Bo to jest sup, wiosło, płetwa, multitool, torba, kamery, cuda nie widy. Nie, nie no, jedzie się całkiem spoko. Nawet po piachu. O, jest lustro, pokażę jak wyglądam z tym plecakiem. Taki kloc. No i dobra, trzy kilometry do samochodu, wzdłuż rzeki i to wszystko. No paskudnie się jedzie pod wiatr. Jak są silne podmuchy, to ten sup działa jak żagiel. Mam nadzieję, że wszystko zebrałem z tego miejsca, gdzie lądowałem i że mam kluczyki do auta. Są. Uff. Dzięki za kolejną wspólną przygodę. Pakuję się, jadę do Ciechanowa. I do zobaczenia na następnej. Już niedługo. Oczywiście na kanale Velo Love. Cześć.